Wielu z nas ma w pamięci obrazy przedstawiające mroczne czasy, kiedy mafijne porachunki rządziły w niektórych częściach świata. W filmie Marcela Bellocchia zyskał nie tylko epicki rozmach, ale również nieprzejednany portret korupcji i przemocy, które dominowały na Sycylii. Ta produkcja stanowi kolejny krok w przedstawianiu brutalnych działań mafii, które miały wpływ o wiele dalej niż można by sądzić. Oparty na prawdziwych wydarzeniach film opowiada historię Tommasa Bruscetty, byłego członka Cosa Nostry, który jako pierwszy złamał TZW Omertę, kodeks milczenia. Jego zeznania oraz współpraca z policją doprowadziły do największego procesu w historii Włoch przeciwko mafijnym bossom, znanego jako maxiproces, w wyniku czego skazano 362 członków tej grupy. Sam Bruscetta został świadkiem koronnym w sprawie, a jego rodzina, obawiając się zemsty, do dnia dzisiejszego żyje w ukryciu, posługując się zmienionym nazwiskiem. Film Zdrajca porzuca romantyzowany obraz mafii, znany z produkcji takich jak Ojciec Chrzestny, na rzecz surowej i realistycznej rekonstrukcji brutalnych wydarzeń. Tomasz Bruscetta to nie tylko przestępca i żołnierz mafii, lecz także człowiek z honorem, dla którego rodzina i zasady były kwestią najwyższej wagi. Kiedy dostrzega, że członkowie jego grupy w pogoni za pieniędzmi ignorują moralny kodeks, pod którym oni wszyscy się podpisali krwią, zaczyna działać. Nie zważając na konsekwencje, postępuje zgodnie z własnymi przekonaniami, stawiając opór organizacji, która do tej pory była dla niego wszystkim. Dramat Bellocchia, będący najdroższym filmem w karierze włoskiego reżysera, zadebiutował na ekranach w roku 2009. Produkcja z miejsca zyskała rzeszę fanów, co potwierdzają kilkunastominutowe owacje podczas festiwalu w Cannes, gdzie film był nominowany do głównej nagrody, oraz znakomite recenzje krytyków. Recenzenci nie szczędzili komplementów na rzecz obsady produkcji, w tym odtwórcy głównej roli, Pierfrancesco Favino. Oprócz niego, na ekranie można zobaczyć również takie nazwiska jak Luigi Lo Cascio, Fausto Russo Elisi, Maria Fernande Candido i Nicola Cali. Zdrajca to obraz, który z pewnością przypadnie do gustu zarówno miłośnikom dramatów kryminalnych, kina gangsterskiego, jak i filmów biograficznych. Dobrą wiadomością jest to, że produkcję można zobaczyć zupełnie za darmo. Ten włoski hit jest już dostępny online na platformie TVP VOD. Czy byliście świadkami czegoś naprawdę nieoczekiwanego? Może macie temat, którym powinniśmy się zająć? Zachęcamy do kontaktu poprzez czerwony telefon Radia Z.